Cześć, witaj w krótkim poradniku dotyczącym Excela. Chcę Ci pokazać taki bardzo często powszechny problem, który spotykam w firmach. A mianowicie pracownicy, którzy mają Excela, używają go, ale pokazuje się on w takiej formie, że mamy taki widok chroniony, żółty pasek u góry i za każdym razem, kiedy włączają te same swoje pliki, na których często pracują, muszą kliknąć włącz edytowanie. Oczywiście, kiedy te pliki są większe, ten plik znowu się ponownie przelicza. Jak sobie to wyłączyć? Już Ci tutaj pokazuję. A mianowicie wchodzimy sobie w, w plik, opcje, centrum zaufania, ustawienia centrum zaufania, widok chroniony i wyłączamy te wszystkie tutaj przyciski i mamy ochroniony, tak odchroniony widok. Włączmy go jeszcze raz. Tak. I już tego żółtego paska nie ma, nie trzeba go włączać ponownie, plik się znowu nie przelicza. Drugi przypadek to kiedy mamy tak zwane makra, które są zablokowane. A mianowicie co wtedy trzeba zrobić? Plik jest zablokowany przez makra, więc musimy go odblokować. Robimy to w taki sposób, że przechodzimy do naszego pliku, dajemy właściwości i zaznaczamy odblokuj. W tym momencie plik został odblokowany, ale mamy jeszcze kolejny żółty pasek, mianowicie tym razem zawartość zewnętrzna i też mogę go klikać. Tutaj w tym przypadku chodzi o to, że mamy zastosowane Power Querry, które nam tu odświeża. Jak widać, jest ten komunikat, nie mogę sobie odświeżyć tego Power Querry. No i faktycznie mogę go kliknąć, ale za każdym razem będę musiał go klikać, tak? Więc zrobimy to w taki sposób raz na zawsze, czyli w plik, opcje, centrum zaufania, ustawienia centrum zaufania i mamy zawartość zewnętrzna, więc możemy sobie to wyłączyć. Jest to oczywiście opcja niezalecana, jednak jeżeli panujemy nad plikami, które są od nas z wewnątrz, to spokojnie możemy to wyłączać, żeby nie było żadnych takich komunikatów. Dodatkowo, jeżeli stosujesz Power Querry, to w niektórych przypadkach pojawia się taki komunikat dotyczący prywatności danych, więc jeżeli masz Power Querry i jakąś tutaj opcję, więc polecam Ci przejść w opcjach dodatku Power Querry i zaznaczyć sobie prywatność i zaznaczyć pole ignorowanie poziomu prywatności, wtedy nie będzie takiego okienka za każdym razem. To tyle w tym odcinku. Krótki tip, jak sobie poradzić z ochroną arkusza, włączeniem makr zablokowanych, no i oczywiście wyłączeniem paska żółtego dotyczącego odświeżania zawartości zewnętrznej. Tyle, mam nadzieję, że było to dla Ciebie przydatne. Zostaw proszę subskrypcję, dzwoneczek i czekaj na kolejne materiały. Cześć, do zobaczenia.